Cześć wszystkim. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was w podróż do miejsca, gdzie nie dotarł jeszcze prawie żaden człowiek. Do najgłębszego punktu naszej planety, Rowu Mariańskiego. Wyobraźcie sobie miejsce tak głębokie, że gdyby umieścić tam Mount Everest, jego szczyt wciąż znajdowałby się ponad kilometr pod powierzchnią wody. Miejsce, gdzie ciśnienie jest tak ekstremalne, że mogłoby zmiażdżyć człowieka w ułamku sekundy. Miejsce tak tajemnicze, że wiemy o nim mniej niż o powierzchni Księżyca. W dzisiejszym odcinku poznamy nie tylko fakty i liczby dotyczące tego niezwykłego miejsca, ale również odkryjemy zaskakujące życie, które potrafi przetrwać w tak ekstremalnych warunkach oraz historię ludzi, którzy odważyli się tam zapuścić. Zostańcie ze mną i poznajcie tajemnicę Rowu Mariańskiego. Rów Mariański znajduje się na zachodnim Pacyfiku, około 200 km na wschód od Marianów, archipelagu wysp, od których wziął swoją nazwę. Geograficznie jest zlokalizowany między Japonią a Australią, na wschód od Filipin. Powstał w wyniku subdukcji płyt tektonicznych. Płyta pacyficzna zanurza się pod płytę filipińską, tworząc gigantyczne zagłębienie. Ten proces trwa już miliony lat i nadal postępuje, choć bardzo powoli. Najgłębszym znanym punktem rowu jest głębia Challengera, która sięga 10 994 metrów poniżej poziomu morza. Dla porównania, Mount Everest ma wysokość 8848 metrów. Samoloty pasażerskie latają na wysokości około 10 tysięcy metrów. Przeciętna głębokość oceanu to zaledwie 3800 metrów. Ciekawostką jest to, że Rów Mariański to nie tylko najgłębsze miejsce na Ziemi. Ma również imponującą długość około 2550 km i szerokość do 69 km. Gdybyśmy umieścili go w Europie, rozciągałby się mniej więcej od Warszawy do Madrytu. Na dnie Rowu Mariańskiego panują naprawdę ekstremalne warunki. Ciśnienie wynosi tam ponad 1000 atmosfer. To jakby na twoje ciało naciskało 1600 samochodów ułożonych jeden na drugim. Temperatura wody oscyluje między 1 do 4 stopni Celsjusza. Panuje absolutna ciemność. Promienie słoneczne nie docierają nawet w ułamku procenta. Mimo tych nieprzyjaznych warunków życie tam istnieje. Naukowcy odkryli tam różnorodne organizmy. Amfitryte, różowe, przezroczyste ryby głębinowe, wiciowce i bakterie wykorzystujące chemosyntezę zamiast fotosyntezy. Wielkie pierwotniaki zwane ksenofioforami osiągające 20 cm średnicy.
Gigantyczne równonogi przypominające stonogi, mierzące do 30 cm długości. Co ciekawe, na dnie rowu odkryto również śnieg morski, opadające z wyższych warstw oceanu szczątki organiczne, które stanowią podstawę łańcucha pokarmowego dla głębinowych stworzeń. Badania sugerują, że życie w rowie jest zaskakująco różnorodne i obfite, wbrew wcześniejszym przypuszczeniom. Uwaga! Jeśli lubisz poszerzać swoją wiedzę o świecie, zasubskrybuj ten kanał, napisz komentarz, a obiecuję, że nie przegapisz następnego odcinka. A teraz ciekawostka. A czy wiedzieliście, że gdyby opróżnić Rów Mariański z wody, potrzeba by było 120 godzin, aby spaść z jego krawędzi na dno? Niesamowite, prawda? Hipotetycznie wręcz niemożliwe. Historia badań Rowu Mariańskiego zaczyna się w 1875 roku, kiedy brytyjska ekspedycja na okręcie HMS Challenger jako pierwsza zmierzyła jego znaczną głębokość. Używali prymitywnej metody, opuszczali na linie ciężarek i mierzyli, ile liny schodziło do momentu, gdy ciężarek dotknął dna. Zmierzyli wtedy głębokość 8,184 metrów. Niedokładnie, ale już wtedy wiedzieli, że odkryli coś wyjątkowego. Prawdziwy przełom nastąpił jednak dopiero w 1960 roku, kiedy szwajcarski badacz Jacques Piccard i amerykański oficer marynarki Don Walsh zanurzyli się na dno głębi Challengera w batyskafie Trieste. Spędzili tam zaledwie 20 minut, ale dokonali historycznego wyczynu. Byli pierwszymi ludźmi, którzy zobaczyli najgłębsze miejsce na Ziemi. Ich pojazd był prymitywny, według dzisiejszych standardów. Stalowa kabina z małym okienkiem, przyczepiona do zbiornika wypełnionego benzyną. Następna wizyta człowieka miała miejsce dopiero w 2012 roku, gdy reżyser James Cameron zanurzył się tam w jednoosobowym batyskafie Deep Sea Challenger. Spędził tam kilka godzin, zbierając próbki i filmując. W 2019 roku amerykański odkrywca Victor Vescovo pobił rekord najgłębszego zanurzenia, a jego ekspedycja Five Deeps odkryła nowe gatunki organizmów i niestety plastikowe śmieci na dnie rowu. To pokazuje, jak daleko sięga ludzki wpływ na naszą planetę. Wiedzieliście, że na dnie rowu Mariańskiego naukowcy regularnie rejestrują dźwięki? Można tam usłyszeć trzęsienia ziemi, odgłosy wielorybów z powierzchni, a nawet szum statków. Dźwięk przenosi się w wodzie wyjątkowo dobrze i dociera nawet do tych skrajnych głębokości. A teraz szokujący fakt. W 2018 roku badacze znaleźli na dnie rowu Mariańskiego torbę plastikową.
Tak, nawet najgłębsze miejsce na Ziemi nie jest wolne od ludzkiego zanieczyszczenia. Znaleziono tam również mikroplastik i śladowe ilości substancji chemicznych używanych w produkcji przemysłowej. Ciśnienie na dnie rowu jest tak ogromne, że gdyby umieścić tam człowieka bez ochrony, zostałby zmiażdżony do rozmiarów piłki tenisowej w ułamku sekundy. Woda pod takim ciśnieniem zachowuje się prawie jak ciecz gęstsza od syropu. Odkryto tam organizmy zdolne do bioluminescencji, wytwarzania własnego światła. W absolutnej ciemności to niezwykła zdolność, która służy do wabienia zdobyczy lub odstraszania drapieżników. Dzisiaj badania rowu mariańskiego prowadzone są głównie przez zdalnie sterowane pojazdy podwodne wyposażone w zaawansowane kamery i czujniki. Technologia pozwala nam eksplorować te ekstremalne głębiny bez narażania ludzkiego życia. Dlaczego w ogóle badamy Rów Mariański? Organizmy żyjące w tak ekstremalnych warunkach produkują unikalne enzymy i związki chemiczne, które mogą mieć zastosowanie w medycynie, do tworzenia nowych leków, biotechnologii, enzymy działające w ekstremalnych warunkach. Przemyśle, inspiracja dla nowych materiałów i technologii. Co więcej, badanie życia w ekstremalnych warunkach rowu mariańskiego może pomóc nam zrozumieć, jak życie mogłoby ewoluować na innych planetach. Naukowcy porównują warunki panujące w głębinach do tych, które mogą występować na księżycach Jowisza, takich jak Europa, gdzie pod lodową powierzchnią może istnieć ocean. Rów Mariański i to jedno z ostatnich prawdziwie niezbadanych miejsc na naszej planecie. Głębsze niż wysokość Mount Everestu, ciemniejsze niż najgłębsza jaskinia, bardziej ekstremalne niż większość miejsc we wszechświecie, które znamy. Pomyślcie tylko, znamy lepiej powierzchnię Marsa niż dno naszych własnych oceanów. Eksploracja tych głębin przypomina nam, jak wiele jeszcze nie wiemy o naszej własnej planecie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przybliżył Wam ten fascynujący temat. Jeśli podobała Wam się ta podróż do najgłębszego miejsca na Ziemi, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i koniecznie dajcie znać w komentarzach, o jakim tajemniczym miejscu na Ziemi chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. A jeśli macie więcej pytań odnośnie odcinków, możemy przeprowadzić sesję Q&A, dajcie znać. A kto jeszcze nie obejrzał największego skrótu na świecie, czy nie zobaczył świecących plaż, zapraszamy do poprzednich odcinków na kanale. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień.